Dzień dobry, Karolina Mózgowiec, witam w studiu P A P i witam też naszego gościa, Dorota Łoboda, rzeczniczka klubu Koalicji Obywatelskiej i członkini sztabu Rafała Trzaskowskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mamy bardzo gorący tydzień w polityce po niedzielnych wyborach. Trwają rozmowy między koalicjantami, a wkrótce też będą rozmowy, a być może teraz też, o rekonstrukcji rządu. A wczoraj parlamentarzyści K O spotkali się z premierem. Jakie nastroje po tym spotkaniu?
Na pewno lepsze, bo rzeczywiście po wynikach wyborów było duże rozczarowanie i, i, i część z nas zastanawiała się, co dalej. My też spotykamy się z wyborczyniami i wyborcami, którzy również są w dużych emocjach i, i którzy też czekają na tę odpowiedź, co dalej, i czekają na takie zapewnienie, że jest jakiś plan, że, że, że wszystko będzie dobrze, że to nie jest koniec świata. I też z takim komunikatem premier wyszedł wczoraj, mówiąc też o tym, że on już nie jedną w polityce przeżył porażkę, że również przegrał wybory prezydenckie i że no po prostu to jest normalna kolej rzeczy, że tak się toczy polityka, że raz się wybory wygrywa, raz się przegrywa, ale to nie znaczy, że się poddajemy i że nie ruszamy dalej. I bardzo apelował o to, żebyśmy się zmobilizowali i żebyśmy nie y, rozpamiętywali porażki, tylko żebyśmy wyszli do przodu i po prostu walczyli dalej, bo mamy też za sobą kapitał dziesięciu milionów głosów wyborczyń i wyborców, którzy zagłosowali na wizję Polski, jaką my pokazujemy, i trzeba też im dać nadzieję i pewność, że my nie zejdziemy z tej ścieżki.
No ale czy omawialiście też przyczyny tej porażki? Czy były takie oczekiwania, żeby, żeby rozliczyć być może jakieś konkretne osoby ze sztabu? Jak to wygląda?
Nie będzie palenia nikogo na stosie, nie będzie pokazowych ruchów, które, które miałyby kogoś ukarać. Na, na pewno Na pewno trzeba się zastanowić, co zrobić dalej, jak skuteczniej prowadzić kolejne kampanie, czy też jak dotrzeć do wyborców, którzy, którzy nam odpłynęli albo którzy nie poszli do wyborów, jaką, jaką mieć dla nich ofertę. Natomiast no, rozliczenia nie są tym, na czym w tym momencie będziemy się skupiać.
Według Rzeczpospolitej Sławomir Nitras i Barbara Nowacka mają stracić stanowiska z powodu właśnie kampanii.
Nie mam takiej wiedzy, nic o tym nie było mowy na wczorajszym spotkaniu. Ja też uważam, że czym innym jest prowadzenie kampanii wyborczej, a czym innym jest zarządzanie resortem i zakładam, że zmiany, jeżeli jakiekolwiek będą zmiany personalne w tej rekonstrukcji rządu, to one będą oparte o ocenę danych ministrów i o to, jak kierują swoim resortem i jak są skuteczni w realizacji naszych zobowiązań, naszych obietnic i, i na ile dobrze komunikują się ze społeczeństwem. I to powinno być kluczowe w, w ocenie pracy ministrów.
Ta rekonstrukcja, tak jak zapowiadał premier Donald Tusk, miała być dość głęboka, miała być również powiązana z łączeniem różnych resortów, więc oczywiście, że mogą się z tym wiązać także zmiany personalne, jeżeli resorty jakieś będą łączone albo jeżeli będzie likwidacja jakiegoś stanowiska, ale w tym momencie nie ma decyzji, zwłaszcza że ta decyzja musi być podjęta z koalicjantami, a wiemy, że te rozmowy trwają.
A premier mówił coś o tym, jak, jak wyglądają te rozmowy. Oczywiście teraz kolejna tura się zaczęła, natomiast czy mówił coś o tych poniedziałkowych rozmowach, o, o kontakcie z koalicjantami?
Mówił o tym, że wszyscy sobie doskonale zdajemy sprawę i koalicjanci również, że my nie mamy wyboru i że, że ten rząd będzie trwał, że koalicja piętnastego października do czegoś się zobowiązała i musi trwać. I oczywiście jest tak, że wybory są okazją do tego i półmetek tak naprawdę pracy tego parlamentu i półtora roku pracy rządu to jest jakiś taki moment, żeby się zweryfikować i żeby, no nie wiem, na nowo pokazać swoją siłę, ale, ale no premier bardzo liczy na to, że jednak jedenastego czerwca wszyscy zgodnie zagłosujemy za tym rządem i, i pójdziemy dalej po prostu, pokazując, że, no, że cały czas jesteśmy jednością, choć mamy różne zdania na różne tematy i to pokazywała i kampania wyborcza, i ten czas, pierwszy rok pracy rządu. Każde z tych ugrupowań szło z innym programem i z troszkę innymi obietnicami do wyborów. Pewne rzeczy nas łączyły, takie jak na przykład konieczność przywrócenia praworządności w Polsce. Wiemy, że teraz to będzie bardzo trudne. Nasze zdanie się nie zmieniło w tej sprawie. Uważamy, że Trybunał Konstytucyjny, Sąd Najwyższy, K R S to są te instytucje, które wymagają naprawy. Bez współpracy z prezydentem to będzie bardzo trudne, więc trzeba też na nowo zdefiniować i nasze cele, i drogi, jakimi do tych celów chcemy dojść, no bo wiadomo, że liczyliśmy na to, że jednak będzie współpraca z Pałacem Prezydenckim. Teraz wiemy, że w, no nie chcę mówić, czy w większości, pewnie w większości spraw to będzie bardzo trudne.
A czy jest dziś w ogóle taki temat, mowa o tym, żeby zmienić premiera? Oczywiście znamy te głosy z trzeciej drogi, natomiast w ramach Koalicji Obywatelskiej, czy w ogóle ten temat był też poruszany podczas spotkania wczoraj?
W ramach Koalicji Obywatelskiej nie ma takich rozmów, też bardzo wiele posłanek i posłów wczoraj jasno deklarowało wsparcie dla premiera i jakby wzmacniało go w tym, że to jest nasz premier i my stoimy za nim murem. Natomiast oczywiście pojawiają się, jak widzimy, głównie w mediach społecznościowych czy w mediach tradycyjnych głosy koalicjantów, no ale jednak to Koalicja Obywatelska jest najsilniejszym graczem w tej koalicji. Nie chcę powiedzieć, że my będziemy coś narzucać, bo jednak reguły demokracji, które bardzo szanujemy, polegają na tym, że uzgadnia się z koalicjantami najważniejsze rzeczy. Natomiast no, nie ma powodu, żeby Koalicja Obywatelska oczekiwała zmiany premiera i na pewno my tego nie oczekujemy.
Te utarczki słowne na Twitterze, one chyba nie najlepiej działają na wizerunek całej koalicji rządzącej. Czy, nie wiem, czy powinny być jakieś wytyczne, czy kary na przykład dla, dla posłów na przykład za, za wchodzenie w takie, w takie utarczki? Bo to sprawia wrażenie, że koalicja rządząca jest w rozsypce.
Te utarczki pokazują, że politycy to też ludzie, którzy mają swoje emocje i którzy przeżywają wybory. I ja tak po ludzku to rozumiem to. Natomiast zgadzam się, że takie rzeczy powinniśmy załatwiać jednak poza mediami społecznościowymi. Jeżeli mamy jakieś uwagi co do własnej pracy, czy do własnej roli, do roli koalicjanta, czy tego czy innego polityka, no to jesteśmy odpowiedzialnymi ludźmi i powinniśmy to wyjaśniać w cztery oczy, nie wikłając do tego i nie biorąc na świadków tych utarczek milionów wyborczyń i wyborców, bo oni od nas oczekują powagi, oczekują tego, że powiemy, że jest kapitan tego statku, że politycy wiedzą, co robią, że koalicja zmierza w kierunku, który sobie wyznaczyła, który wyznaczyło nam też społeczeństwo w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc ja bardzo apeluję do moich koleżanek i kolegów, żeby jednak powściągnęli swoje emocje, choć, choć je rozumiem, bo my jesteśmy od tego, żeby raczej te emocje tonować i żeby pokazać wyborcom, że, że panujemy nad sytuacją, bo panujemy nad sytuacją i oczywiście, że jesteśmy rozczarowani, źli i niezadowoleni, że przegraliśmy wybory, ale taka jest polityka, czasem się wygrywa, czasem się przegrywa i trzeba walczyć dalej, to znaczy trzeba się otrzepać i ruszyć dalej, bo jeszcze dwa lata tej kadencji przed nami i mamy rzeczy, do których, co do których się zobowiązywaliśmy. Wiemy, że będą trudniejsze warunki do ich realizacji, no ale od tego jesteśmy, żeby się bić, a nie od tego, żeby się bić między sobą.
A czy oprócz Przemysława Witka zostały wobec kogoś jeszcze jakieś konsekwencje wyciągnięte? Pamiętajmy, tu chodzi o te słowa, cóż szkodzi obiecać.
Przemysław Witek za swoją nieprzemyślaną wypowiedź został ukarany i na trzy miesiące zawieszony w prawach członka klubu. Nie było innych wniosków o ukaranie kogokolwiek. Naprawdę ja też myślę, że kluczowe jest to, żeby wyciągać wnioski i iść dalej, a nie szukać winnych w swoich szeregach.
A nie, nie za późno ta reakcja nastąpiła? Bo to te słowa były dwa tygodnie temu.
No tak, ale Przemysław Witek jakby od razu, yy, od razu przestał chodzić do mediów i przestał, przede wszystkim Przemysław Witek nie był członkiem sztabu, nie reprezentował w żaden sposób Komitetu Wyborczego Rafała Trzaskowskiego. To była jego totalnie nieprzemyślana i oburzająca wypowiedź. Od razu kolegium zadecydowało, że zostanie mu wymierzona kara.
a o, o tym, jaka ona będzie, będziemy decydować na kolejnym posiedzeniu. No i tak się stało, także ta reakcja była natychmiastowa, jakby i klub Koalicji Obywatelskiej odciął się od tej wypowiedzi, no sztab nie miał się od czego odcinać, bo, no bo Przemysław Witek nie był członkiem sztabu, także reakcja była natychmiastowa, nikt z nas takich słów nie akceptuje, nawet jeżeli one wynikały z, no nie ze złej woli, tylko z, nie wiem, z, nie chcę powiedzieć z głupoty, no z głupoty, może tak, <laughs> po prostu.
Będzie, będzie rzecznik rządu? Takie miało być podobno ustalenie według Wyborczej wczorajszego spotkania.
Pan premier Donald Tusk od początku swojego urzędowania mówił, że nie jest fanem tego rozwiązania, że uważa, że rzecznik rządu nie załatwi sprawy i że właściwie to jest trochę mission impossible z uwagi na to, że ten rząd jest tak wieloskładnikowy i właściwie reprezentuje tyle różnych środowisk i tyle różnych interesów, że trudno by było jednej osobie odpowiadać za wszystkie resorty i za wszystkie te elementy składowe tej układanki. Ale rzeczywiście usłyszeliśmy też wczoraj na spotkaniu, że, że premier się łamie <laughs> trochę w tej sprawie, że po prostu jeżeli taka jest, że jeżeli takie jest oczekiwanie społeczne, no to, to też tę sprawę przemyśli. Wiem też, że na tym zależy koalicjantom. Myślę, że będzie to też przedmiotem dzisiejszych koalicyjnych rozmów.
Czy możemy mówić o tym, że już zaczęła się kampania wyborcza, taka przedwyborcza, przed wyborami parlamentarnymi? Bo wczoraj już wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz coś takiego powiedział. Podobno też premier wczoraj w tym, w tym, w tym kontekście mówił.
Tak naprawdę kampania wyborcza w polityce trwa od pierwszego <laughs> dnia po wyborach, no bo też trzeba pamiętać o tym, że, że zawsze jesteśmy rozliczani po swojej kadencji. Teraz naturalnie będzie coraz bliżej wyborów parlamentarnych i też no, nastąpiła jednak zmiana. Liczyliśmy, że to będzie zmiana na naszą korzyść. Tak się nie stało, ale też no, jesteśmy w tej samej, trochę jesteśmy w podobnej sytuacji jak na początku. Mamy swój rząd, mamy większość w parlamencie i mamy blokującego prezydenta. Zmiana jest tylko taka, że y, tego prezydenta nie znamy i nie wiemy, w jaki sposób będzie przebiegała ta współpraca i czy ona w ogóle będzie na jakichś płaszczyznach możliwa. Ja wyobrażam sobie jakieś obszary, w których ta współpraca może i powinna być możliwa. No na pewno takim obszarem, który powinien być wyjęty z tego bieżącego sporu politycznego, jest bezpieczeństwo, bo sytuacja międzynarodowa jest na tyle trudna i na tyle niebezpieczna, że akurat tutaj powinniśmy być jednością i na zewnątrz pokazywać, że jesteśmy silnym państwem, które stoi po stronie swoich obywateli i które zapewnia bezpieczeństwo obywatelkom i obywatelom. I na pewno to jest ten obszar, w którym pewnie najłatwiej będzie osiągnąć porozumienie. W tych sprawach, które dotyczą praworządności, czy, czy tych, które dotyczą realizacji naszych obietnic, może być trudniej. No i na pewno teraz wszyscy będą się przyglądać bacznie, jak sobie radzimy, czy jednak mimo wszystko dajemy z siebie wszystko, żeby te obietnice spełniać, no bo za dwa lata Polki i Polacy będą podejmować decyzje i pytanie, czy uznają, że na tyle mocno walczyliśmy o spełnienie swoich obietnic i zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy, żeby je spełnić, czy też się poddaliśmy i właściwie nie warto na nas głosować, bo no bo, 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 bo uznaliśmy, że się nie da, więc naprawdę to też, o czym mówił premier, to, to jest to, że musimy się maksymalnie zmobilizować do tego, żeby walczyć o te wartości, za którymi stanęło dziesięć milionów Polek i Polaków w ostatnich wyborach.
Ale jeśli faktycznie już każde ugrupowanie myśli o tych wyborach za dwa lata, to te spory wewnątrz koalicji, one będą co jakiś czas wybuchać.
One wybuchały od początku. Były...
Ale teraz będą może bardziej intensywne, no bo każdy będzie grał na siebie po to, żeby mieć jak najlepszy wynik w tych nadchodzących wyborach.
Ja też... Ja mam nadzieję, że politycy, liderzy polityczni są na tyle odpowiedzialni, że zdają sobie sprawę z tego, że jesteśmy w, w sytuacji, w której patrzą na nas ludzie, którzy na nas głosowali i oczekują od nas poważnych i odpowiedzialnych decyzji, a nie ciągłych sporów. To też wychodziło w kampanii wyborczej, my o tym słyszałyśmy, jeżdżąc po Polsce, że Polki i Polacy, a szczególnie nasi wyborcy, nie chcą patrzeć na spory w koalicji, że oni chcą zobaczyć, że jednak potrafimy się porozumieć i mam nadzieję, że te rozmowy, które toczyły się wczoraj, które toczą się dzisiaj, które zakończą się jakąś nową formą umowy koalicyjnej i, i głosowaniem za wotum zaufania dla tego rządu, no jednak pokażą, że, że potrafimy współdziałać. Myślę, że, że to jest, to jest jedyna szansa, żebyśmy jednak tę naszą wizję Polski forsowali i żebyśmy byli w tym wiarygodni.
Wróćmy do wyborów. Jaka jest Pani ocena tego, co się wydarzyło? Czego zabrakło do wygranej Rafana, Rafała Trzaskowskiego? A może czegoś było za dużo? Nie wiem.
Przede wszystkim istotne jest to, że ponad dziesięć milionów osób zagłosowało na Rafała Trzaskowskiego i bardzo tym osobom dziękujemy i bardzo jesteśmy za to wdzięczni, dlatego że, że jednak oni stanęli za tymi wartościami, które były dla nas ważne i które były przez Rafała Trzaskowskiego eksponowane. Co pewnie zawsze coś można zrobić lepiej. My się będziemy nad tym zastanawiać. Na pewno musimy bardziej zająć się tym, co dzieje się w mediach społecznościowych, zarówno tym, że pojawia się tam mnóstwo dezinformacji i mnóstwo ingerencji, które mogą zmieniać preferencje wyborcze, ale że też musimy innymi kanałami zacząć się komunikować, że, że my jednak gdzieś jesteśmy ciągle głównie na Xie czy Facebooku, może trochę na Instagramie, a jednak wyrósł nam TikTok, YouTube i to jest ta droga dotarcia do, szczególnie do młodych ludzi. My możemy oczywiście mówić, że to niedobrze, że oni czerpią wiedzę tylko z mediów społecznościowych, ale to nie ma się co obrażać na to, tylko trzeba po prostu wziąć byka za rogi i wejść tam i komunikować się tam, gdzie ci ludzie są, bo ich już nie ma w mediach tradycyjnych. Naszej rozmowy na pewno nie słuchają młodzi ludzie, bo oni po prostu będą ewentualnie widzieli fragmenty tej rozmowy, które znajdą się gdzieś w mediach społecznościowych i to raczej też nie na Xie.
No dobrze, ale czy błędem nie było na przykład pójście do telewizji Republika, jednak do tradycyjnego medium, ale tam do odbiorców, pokazanie się odbiorcom in, innych, innych odbiorców, innym odbiorcom?
Tego nigdy nie będziemy widzieć. Oczywiście y, mogły być różne alternatywne scenariusze, my już nigdy nie dowiemy się, co by było lepiej. Ja bardzo szanuję Rafała Trzaskowskiego za to, że on jasno y, się przeciwstawia złu i jasno mówi, gdzie są jego wartości i jasno mówi, gdzie jest granica, której nie można przekraczać. Telewizja Republika te granice regularnie przekracza, sieje dezinformację, sieje hejt, manipuluje y, i tak naprawdę y, jakby nie deprecjonuję ani w żaden sposób nie chcę źle mówić o osobach, które tę telewizję oglądają. Natomiast uważam, że odpowiedzialne media powinny jednak brać odpowiedzialność za słowo i nawet jeżeli stawiają się gdzieś po jakiejś stronie sporu politycznego, choć tak nie powinno być, bo media powinny być obiektywne, to mimo wszystko powinny jednak zachowywać kulturę wypowiedzi i nie zniżać się do hejtu, nie manipulować i nie, nie przedstawiać świata inaczej niż on wygląda.
Jest pani szefową Komisji Nadzwyczajnej, która została powołana do rozpatrzenia projektów aborcyjnych. Kiedy ta komisja wznowi pracę nad tymi projektami, czterema projektami?
Te projekty są gotowe. I teraz to, co jest nam potrzebne, to powiem, to jest bardzo banalne, to większość w parlamencie. A to już nie zależy od członkiń komisji, bo my jesteśmy w stanie zarówno z Ewą Szymanowską, jak i z Anną Marią Żukowską z Lewicy się porozumieć i dogadać. Natomiast to już nie jest na poziomie naszym decyzja, tylko na poziomie liderów politycznych i tego, czy uda się przekonać trzecią drogę głównie do tego, żeby któryś z tych projektów poparła, oprócz oczywiście tego swojego, który przywraca trzecią przesłankę pozwalającą na przerwanie ciąży w przypadku wad płodu, ale tu z kolei jest duży opór organizacji kobiecych, które uważają, że to nie rozwiązuje żadnego problemu. Czekam też na wyniki tych rozmów koalicyjnych i na to, w jaki sposób ta nowa umowa koalicyjna zostanie uformowana i gdzie jest przestrzeń na to, żeby rozmawiać z koalicjantami o tym, bo tak jak mówię, projekty mamy, mamy cztery projekty, one są gotowe i no, musimy teraz się porozumieć w koalicji, co dalej, choć oczywiście nie robiąc nikomu nadziei, ja uważam, że Karol Nawrocki nie podpisze żadnego projektu, on, on to zapowiedział w kampanii.
Zapowiedział, zapowiedział, że jest gotowy podpisać nowy kompromis aborcyjny. Nie wiemy dokładnie, Na czym to miałoby polegać? Może, może dokładnie zacytuję. Będzie gotowy rozważyć nowy kompromis, który będzie zgodny z konstytucją. A być może mamy jeszcze dwa miesiące prezydentury Andrzeja Dudy, być może trzeba wykorzystać ten czas i uchwalić jeden projekt najbardziej realny w tym momencie, czyli przywrócenie kompromisu aborcyjnego z lat dziewięćdziesiątych.
Ale ja nie cierpię tego słowa kompromis, dlatego że to nie, ja jeszcze pamiętam te czasy, kiedy to było wprowadzane i to nie był żaden kompromis, to był kompromis pomiędzy konserwatywnymi politykami a Kościołem katolickim. Tam w ogóle żadnym partnerem nie były kobiety i dla nas to nigdy nie był żaden kompromis. Nie wiem, o czym mówi, nie wiem, o czym mówi, to byłby, to byłby krok do przodu zdaniem niektórych polityków, ale z kolei zdaniem środowisk, natomiast zdaniem środowisk kobiecych i organizacji, które zajmują się pomaganiem w aborcjach, to nie rozwiąże żadnego problemu.
Ale to by był krok do przodu. Na pewno byłoby lepiej niż teraz.
Myślę, że przed nami są rozmowy zarówno z tymi organizacjami, które reprezentują kobiety, żeby też zastanowić się, jak w ramach obowiązujących przepisów jeszcze polepszyć sytuację kobiet, które chcą przerwać ciążę i zastanowić się, co zrobić z tymi projektami. Natomiast kluczowe jest też to, do którego z tych projektów znajdziemy w parlamencie większość, bo gdybyśmy mieli prezydenta Rafała Trzaskowskiego, byłoby nam sto razy łatwiej, dlatego że po pierwsze zniknęłaby w ogóle ta wymówka, że nie ma sensu, bo jest prezydent, który tego nie podpisze, a druga rzecz, że akurat Rafał Trzaskowski jasno zawsze opowiadał się za prawem do legalnej aborcji do dwunastego tygodnia i też byłby skuteczny, sądzę, w negocjacjach z koalicjantami, a teraz koalicjanci jednak po prostu będą się usztywniali w swoich stanowiskach dotyczących praw kobiet. I cały czas nie jesteśmy w stanie w Polsce wyjąć aborcji ze sporu politycznego. Cały czas nie jesteśmy w stanie uznać, że to jest kwestia zdrowia i bezpieczeństwa kobiet, bo to jest kwestia zdrowia i bezpieczeństwa kobiet. To nie jest kwestia światopoglądu tego czy innego polityka, a ciągle te prawa kobiet są elementem gry politycznej i zawsze w tej grze politycznej, czy zawsze od trzydziestu lat w tej grze politycznej przegrywamy, bo jesteśmy zakładniczkami polityków, którzy traktują prawo do aborcji jako jakiś element sporu politycznego.
Dziękuję za rozmowę. Dorota Łoboda, rzeczniczka klubu Koalicji Obywatelskiej. Ja dziękuję też Państwu. Karolina Mózgowiec. Do zobaczenia.